Według definicji Zero Waste International Alliance, Zero Waste jest celem samym w sobie, celem etycznym, ekonomicznym czy wizjonerskim. Ma prowadzić ludzi ku zmianie stylu życia i zachowań, tak aby rzeczy, które zostały już wyprodukowane, służyły nam jak najdłużej, bez potrzeby produkowania nowych. Bardzo ważne jest odpowiedzialne projektowanie oraz zarządzanie wszelkimi procesami, które pomogą nam również w utylizacji odpadów i tworzyw. Na początek less waste. Ograniczmy ilość śmieci produkowanych w naszych gospodarstwach domowych. Możemy zacząć od zrezygnowania z kupowania produktów pakowanych w plastik. Przykładowo, zamiast kupować pakowane wędliny i sery, poszukaj takiego sklepu spożywczego, w którym te produkty sprzedawane są na wagę i pakowane w papier. Taki sposób pakowania jest zdecydowanie bardziej ekologiczny. Nawet w marketach często mamy wybór. W większości wielkopowierzchniowych sklepów spożywczych mamy możliwość zakupienia na przykład orzechów na wagę zamiast tych paczkowanych. Wystarczy przyjść do sklepu ze swoim opakowaniem, płóciennym woreczkiem lub wielorazowym pudełkiem. Podczas zakupów zastanów się, których produktów bardzo potrzebujesz, a z których możesz zrezygnować. Na przykład woda. Kupowanie wody w butelkach wiąże się z kosztami około 30 zł tygodniowo, czyli około 120 zł miesięcznie. Wiąże się też z dźwiganiem ciężkich zgrzewek oraz ogromną liczbą plastikowych opakowań. Podczas gdy w większości polskich domów woda kranowa jest nie tylko zdatna do picia, ale i bardzo zdrowa. Posiada wiele minerałów, dorównując swoim składem niektórym wodom butelkowanym. Jeżeli nie jesteś pewny stanu rur w swoim domu i nie wiesz, czy możesz pić wodę z kranu, wystarczy, że skontaktujesz się z administratorem budynku. Na pewno udzieli Ci odpowiedzi na wszystkie pytania oraz rozwieje wątpliwości. Możesz również kupić domowy filtr. Bierz na zakupy własną torbę, bawełnianą, lnianą lub inną wielokrotnego użytku. Możesz uszyć ją na przykład z bluzki, w której już nie będziesz chodził. Dasz drugie życie materiałom, których produkcja również ma wielki wpływ na nasze środowisko oraz ograniczysz w ten sposób znaczną ilość niepotrzebnego plastiku i papieru. Obecnie przyjmuje się również, że chcąc żyć zero waste, powinno się kierować zasadami 5R określonymi od swoich angielskich nazw. Są to refuse, czyli odmawiaj, reduce, czyli ograniczaj, reuse, czyli użyj ponownie, recycle, czyli segreguj śmieci, rot, czyli kompostuj. Poza ograniczeniem i zmianą swoich nawyków żywieniowych warto nauczyć się używania rzeczy i produktów kilka razy. Na przykład fusy po kawie zamiast do śmietnika warto dodać do kompostownika lub użyć ich jako nawozu do roślin. Co więcej, mogą być one idealnym peelingiem dla naszej skóry. Wtedy nie tylko nie wyrzucamy ich do śmieci, ale i pozwalamy im pozytywnie wpłynąć na wygląd naszej skóry.
Kompostowanie, czyli inaczej organiczny recykling, jest niczym innym niż naturalną metodą unieszkodliwiania i zagospodarowania odpadów. W kompostowniku dochodzi do rozkładu substancji organicznej przez mikroorganizmy w obecności tlenu. Kompostować można niemal wszystko. Kartony, skorupki po jajkach, obierki po ziemniakach, skoszoną trawę czy zgrabione liście. Wyrzucanie tych rzeczy do śmietnika to niezbyt rozsądne posunięcie. Kompost to największy skarb każdego ogrodnika. Rośliny go wręcz uwielbiają. Jeśli kupujesz jedzenie z restauracji na wynos, staraj się odbierać je w swoim opakowaniu. Wiele restauracji nie tylko zgadza się na takie rozwiązanie, ale wręcz same je sugerują. Wiele sloganów mówi o tym, że jesteśmy pierwszym pokoleniem zdającym sobie sprawę z naszego czynnego wpływu na środowisko i ostatnim, które może coś zmienić. Nie przechodźmy obok tego obojętnie. Weźmy sobie to do serca i zacznijmy od zmiany naszych nawyków, tych żywieniowych, ale nie tylko. Podejmujmy świadome wybory, wpływajmy na naszą gospodarkę czy politykę. Razem możemy naprawdę wiele.